No w końcu tu przyszłeś, kurwa, już myślałem, że Koreańczyk cię wyruchał. Ale wyjebany bołt, kto się na niego spuścił, że jest taki biały? Ten jebany psychol chciał zapakować chuja Koreańczykowi w oko, ale mu zeszło, i chuj. To nie ja, masz tu fotkę, na której widać, że błazen chciał się spuścić Koreańczykowi na oko, ale mu zeszło, i się zabieliło dookoła. Nie pierdol, błazen ma przecież pizdę. Czy możesz to potwierdzić ty przed ekranem? Pierdol się, ja też mam pizdę. Zamknij ryj, nie słuchaj go bosie, on prowadzi autobus szkolny w Iraku, a twoja stara zbiera puszki przy Tesco. Zamknij ryj ty kurwo niemyta. Zamknij mordę, są ludzie, grzyby i parapety. Zaraz was podregulujemy, bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło. Aha, no i psychol masz mordę po przeszczepie. Siedź cicho, bo powiem coś o twojej starej. Morda geje, ja tu kurwa nie przyszłem se walić konia, tylko wyjebać Koreańców w dupę. Kto się zjebał? O kurwa, ale jebie.
Blazon do domu.
Matka go wołała na krecika.
Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai. Anima libera.